Szanowni Państwo, witamy na dzisiejszym długo oczekiwanym meczu.
Witają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Będziemy mieli dziś zaszczyt komentować dla Państwa ten mecz, który już za chwilę się rozpocznie.
Dla Państwa wygody punkty gastronomiczne na terenie stadionu pozostaną otwarte.
No, pokazał tym zwodem swój kunszt. Ewidentny błąd, miał sporo czasu i miejsca. Od rzutu z autu rozpoczną grę. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Ryzykowna, ale udana interwencja. No to jest akcja godna powtórzenia. Ryzykownie, ale udanie. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Będą wrzucali piłkę w okolicach pola karnego rywala. To może być niebezpieczne. Dobra okazja. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Aleksander. Piłka chodzi jak po sznurku. Young Park. Ach, ale sztuczka techniczna. No, błąd, strata.
Oddał piłkę. Dobre dogranie. Pole karne, ale obrońcy udało się przejąć piłkę. Piłka poza linią końcową i rzut rożny. Nie ma wątpliwości, sędzia pokazuje żółtą kartkę. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Aleksander odebrał piłkę rywalom.
Najbliższy pracownik organizacyjny proszony jest o niezwłoczne zgłoszenie się do zachodniego wejścia. Organizator do zachodniego wejścia.
Trafił w poprzeczkę! Piłka nadal na boisku.
Dziękujemy.
Poniosły go emocje, ale dobre wybicie. Nie może być inaczej. Rzut rożny. Arkadiusz Aleksander dobrze zablokował. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Kapitalnie w pole karne. Udanie obrona. No, uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę. Out. Za chwilę rozpoczną od wrzutu. No i znowu out. Dobre rozegranie. Dobra wymiana podań. Ładnie dograł. Skutecznie dograł do kolegi. No, znakomicie. To było, no, może być z tego kartka. Żółta kartka i mamy rzut wolny w niebezpiecznej odległości.
Szansa na bramkę. Czy ją wykorzystają? Zobaczymy.
Wysoko zagrał, ale dokładnie. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. No, strzela i mamy gola, proszę państwa.
Young Park. Był faul i rzut wolny. Chmiest. Rzeczywiście dobre podanie. No i mamy dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Daleko od bramki.
Była to niezła okazja.
No, udało się przejąć. Świetna technika, duże brawa. Zdążył w ostatniej chwili. Podał do partnera. Celnie do partnera. Za chwilę wznowi grę bramkarz. Brawo, ładne zagranie, ale koniec pierwszych czterdziestu pięciu minut. Niezbyt ciekawy był ten mecz w pierwszej odsłonie.
Pozostaje mieć nadzieję na lepszą drugą połowę.
Jest surowo wzbronione.
I rozpoczynamy drugą połowę meczu. Chmiest. Przekazał piłkę partnerowi. Świetnie zblokował. Young Park, no i przejęli w ostatniej chwili. Chmiest.
Źle ustawił się obrońca.
I piłka wybita do przodu. Faul, rzut wolny. Jak go wykorzystają? Ostre, niebezpieczne wejście i arbiter sięga po żółty kartonik.
To powinno zahamować także zapędy innych piłkarzy.
Aleksander. Ależ czaruje techniką. A, no akcja palce lizać.
No, warto było czekać na taki spektakl jak dzisiaj.
Tak, to się rzeczywiście zupełnie inaczej komentuje.
No, ładnie to przejął obrońca. Chmiest. No, przejął, ale nie opanował piłki. Groźnie, ale zdążyli na czas. Ma wolne pole, no, zdecyduje się na centrę. Ależ pech! Tylko poprzeczka! Piłka nadal w grze. Aleksander. Będzie wyrzut z autu pod polem karnym rywala. No nie za bardzo rozumiem taką decyzję, ale możliwe, że to jakaś bardzo przemyślana taktyka.
Możliwe, ale na pewno logiczniej byłoby wprowadzić kolejnego napastnika.
Myślę, że to dobra decyzja trenera. Ten gracz ma już żółtą kartkę na swoim koncie. Nie ma sensu ryzykować. I zaatakują teraz większą liczbą graczy. Podanie. Nie złapał tej piłki. Ach, szkoda, strata. No, chylę czoła za tę akcję. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Young Park. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Po raz kolejny w dzisiejszym meczu niecelne podanie tego zawodnika. Za moment wznowienie rzutu rożnego.
Nie mają już nic do stracenia i wygląda na to, że mogą narazić się na kontrę. Ruszą zdecydowanie do ataku.
Bardzo słusznie, nie ma naprawdę na co czekać, trzeba działać.
Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Świetne podanie. Może dośrodkować. Gra będzie wznawiana od bramki. Coraz mniej czasu do końca, przegrywają. Słuszna decyzja trenera. Decyduje się na zmianę. Trener dokonał pojedynczej zmiany. Nie zmieni się ich taktyka. Myślę, że konsekwentnie będą starali się utrzymać to prowadzenie. Do kogo zagrywał? Aut dla rywali. Piłka poza linią boczną. Za moment wznowią z autu. Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa. Zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. Próbował wślizgiem. Tylko kilka minut do końca i wciąż brak rozstrzygnięcia. Tylko pięć minut do końca i wciąż jeden do zera. Piłka wysoko, ale do celu. No, broni, to jeszcze nie koniec akcji. To widowisko jeszcze się nie kończy. Sędzia doliczył dodatkowe minuty. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Ładne zagranie. Dośrodkował, broni, ale piłka w grze. Ależ wyciągnął tę piłkę.
Jestem pod wrażeniem, jak on to zrobił.
Wow, ależ zagranie.
No, pokazał tym zwodem swój kunszt. No, to jest akcja godna powtórzenia. Świetnie odzyskał tę piłkę.
Proszę spojrzeć, jaki duch walki.
Piłka wychodzi na aut. Mogą stąd stworzyć zagrożenie. Koniec spotkania. Kończy się mecz. Zwycięstwo w pełni zasłużone. Zdecydowanie przeważali.
Zagrali przede wszystkim skutecznie w obronie i w ataku, zdobywając wiele bramek i zachowując czyste konto.
Dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję Tobie, Włodku. Oddaję głos do studia w Warszawie.